W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus daje nam nakaz, żebyśmy wzięli właśnie to brzemię na siebie. Moje jarzmo jest słodkie, a moje brzemię jest lekkie. I to wezwanie Pana Jezusa w dzisiejszej Ewangelii pragnie nam przypomnieć tą prawdę, że w dźwiganiu naszych słabości, trudności nie jesteśmy sami. Uczestniczymy razem z Chrystusem. I to dźwiganie naszych krzyży życiowych jest włączeniem także w dźwiganie krzyża, które Jezus Chrystus niósł za nas. O tym także świadczy święta Katarzyna ze Sieny, matronka dnia dzisiejszego, która pomagając ubogim, biednym, potrzebującym, pisząc jako uboga osoba nawet listy do Ojca Świętego, staje właśnie w tym charyzmacie dźwigania codziennego trudu, pomagania drugiemu człowiekowi w jego niedostatku, w jego biedzie i w tej materialnej, i tej duchowej. Jest łączeniem właśnie w dźwiganiu krzyża. To jest właśnie to także to życiowe męczeństwo, świadectwo życia, droga do świętości, do której Chrystus nas zaprasza. Ale mówi, że jeżeli weźmiemy to brzemię na siebie, to przekonamy się, że ono właśnie jest lekkie, jest słodkie. Chciejmy zatem dzisiaj, jeżeli jesteśmy utrudzeni, obciążeni, przyjść do Jezusa i zobaczyć, że z Nim każdy dzień, każda chwila wygląda znacznie inaczej, że On działa pośród nas i Jemu bądźmy za to wdzięczni.